Co wspólnego mają ze sobą obraz amerykańskiego malarza, marka samochodów Subaru i wiersz najsławniejszej greckiej poetki Safony?
Witam, mam na imię Paweł, a to jest pierwszy film z cyklu Astronomia Inaczej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Plejadach.
Gdy w ciemną zimową noc spojrzymy w niebo, z łatwością zobaczymy jedną z najpiękniejszych i najbardziej znanych nam otwartych gromad gwiazd – Plejady. W ciągu wieków miały różne nazwy: baby, kurczęta, kokoszki, siedem sióstr czy też kościół masoński. Swoją popularność zawdzięczają głównie temu, że można je swobodnie podziwiać, nawet nieuzbrojonym okiem. Możemy wtedy dostrzec kilka pięknych gwiazdek tworzących coś w rodzaju małego wozu. Zresztą wielu błędnie myśli, że to właśnie mały wóz. Obserwowane gołym okiem lub nawet przez lornetkę nie pokażą całego swego piękna, ale wystarczy zrobić im zdjęcie z dłuższym czasem naświetlania i Plejady otoczą się pięknym niebieskim welonem. Jest to niebieska mgławica refleksyjna. Gromada ta znajduje się w gwiazdozbiorze Byka i jest odległa od nas o około 400 lat świetlnych. W jej skład wchodzi około 1500 gwiazd, z czego 10 najjaśniejszych ma swoje nazwy, a nie numerki. Większość gwiazd gromady Plejad to tak zwane błękitne olbrzymy.
Plejady, jako bardzo dobrze widoczne gwiazdy na niebie, miały swoje miejsce w wielu kulturach świata. Każda miała inną historię, która opisywała ich powstanie.
Być może widzieliście już słynną górę, nazywaną Diabelską Wieżą w amerykańskim stanie Wyoming. Rdzenni Indianie wiążą jej powstanie z Plejadami na niebie. Według legendy 7 dziewcząt ściganych przez wielkie niedźwiedzie schroniło się na niewysokiej skale. Padły na kolana i modliły się do Wielkiego Ducha o ratunek. Tenże, wysłuchując błagalnych próśb o pomoc, spowodował, że góra urosła do nieba. Niedźwiedzie chciały wspiąć się na skałę, ale nie dały rady. Zostawiły tylko na niej głębokie ślady pazurów w postaci wyżłobień na ścianach wieży. Dziewczęta dotarły do nieba i są tam do dzisiaj. To są właśnie Plejady. Góra od podstawy po szczyt ma 264 metry, a w 1906 roku uznano ją za pierwszy pomnik przyrody w Stanach Zjednoczonych.
A teraz Grecja. Według mitów greckich Plejady były córkami Atlasa. Podobno na wieść o śmierci swoich sióstr Hiad popełniły samobójstwo, a dobry Zeus przeniósł je na niebo jako 7 pięknych gwiazd, które świecą nam do dzisiaj. Inna wersja mówi, że były ścigane przez Oriona i dlatego Zeus je przemienił w gwiazdy, a jeszcze inna, że zostały przemienione w gwiazdy z żalu po śmierci ich brata Hiasa, ukąszonego przez węża. Jan Parandowski w dziele Mitologia pisze na ten temat. Zebrane w gromadkę 7 gwiazd trzymają się razem Plejady, córki Atlasa. Wszystkie były żonami bogów, wszystkie urodziły sławnych synów, a po chwalebnym życiu przeszły na sklepienie niebieskie, gdzie swoim zjawieniem się w maju zapowiadają wiosnę i czas bezpiecznej żeglugi. Rzeczywiście grecka nazwa Plejad pochodzi od słowa plein, oznaczającego żeglować, gdyż wschód Plejad w pierwszych dniach maja zwiastował początek pomyślnego okresu dla żeglugi, a zachód w pierwszych dniach listopada okres burz.
I oto w tym momencie przechodzimy w naszych rozważaniach do amerykańskiego malarza Elihu Vedera, który w roku 1885 namalował piękny obraz przedstawiający greckie Plejady. Co ciekawe, trzymają one gwiazdy na sznurkach w swoich rękach. Jan Parandowski w mitologii napisał jeszcze o Plejadach. Patrzyła na nie grecka poetka Safona w pewną noc bezsenną, która wiecznie trwa w jej wierszu.
Safona, która żyła i tworzyła w VII wieku przed naszą erą, w jednym z ponad 6000 wierszy, które napisała, wspomina właśnie o Plejadach tych na niebie. Samotność. Zaszedł księżyc i Plejady, już połowa nocy, mijają godziny, a ja leżę sama. W maju tego roku amerykańscy astronomowie z Uniwersytetu w Arlington postanowili zrobić coś niezwykłego, mianowicie użyć zaawansowanego oprogramowania do bardzo dokładnego odtworzenia pozycji Plejad w roku 570 przed naszą erą, kiedy to Safona pisała swój wiersz. Wytypowali jeden dzień, kiedy to grecka poetka dokładnie o północy mogła obserwować zachodzące Plejady i księżyc ze swojego domu na greckiej wyspie Lesbos. Było to dokładnie 25 stycznia 570 roku przed naszą erą. Biorąc jednak pod uwagę fakt, iż w tamtych czasach nie było klepsydr z sekundnikiem, a co za tym idzie, Safona tylko w przybliżeniu mogła określić północ, rozbieżność ich obliczeń może być całkiem spora.
Co ciekawe, najprawdopodobniej o Plejadach wspomniano 3 razy w Biblii.
Między innymi w księdze Hioba, 38 rozdział, werset 31. W miejscu tym czytamy, jak Bóg pyta Hioba: czy potrafisz związać więzy gwiazdozbioru Kima lub rozluźnić sznury gwiazdozbioru Kesil? Gwiazdozbiór Kima na ogół utożsamiany jest z Plejadami, a wzmianka o więzach, zdaniem niektórych, nawiązuje do zwartości Plejad, skupiska gwiazd dobrze widocznego gołym okiem.
Wspomniałem, że Plejady na niebie mają swoje nazwy. Pochodzą one z mitologii greckiej. Oto one.
Taygeta, Maja, Asterope, Merope, Elektra, Kelaeno i Alkione. I tutaj kilka słów wyjaśnienia. Plejad greckich było 7. Natomiast wspomniałem na początku, że 10 najjaśniejszych gwiazd z gromady Plejad ma swoją nazwę. Jak to wytłumaczyć? Tutaj widzimy 7 Plejad, natomiast tu po lewej ich rodziców, czyli Atlasa i Plejone, to razem 9.
A co z dziesiątą? Nie znalazłem wyjaśnienia, ale mam na to swoją teorię.
Dziesiąta nazywa się Sterope 2 i leży zaraz przy swojej siostrze Asterope. Podejrzewam, że dawniej, kiedy ludzie nie dysponowali żadnymi instrumentami optycznymi, uważali, że te dwie gwiazdy to jedna. Dopiero gdy ujrzeli je przez pierwsze teleskopy, zobaczyli, że są to jednak dwie osobne gwiazdy i nadali im takie same nazwy. Ale to tylko moja teoria.
Plejady były dobrze znane już w starożytności, a ich pozycję na niebie uwzględniano w wielu przyrządach astronomicznych.
Przykładem może być odnaleziony w 1999 roku w Niemczech tzw. dysk z Nebry. Ten zrobiony z brązu i złota 32-centymetrowy dysk przedstawia m.in. Plejady jako 7 gwiazd w małej gromadzie. Mógł on służyć za prosty przyrząd astronomiczny. W miarę wiarygodne datowanie wskazuje, że używano go ponad 3,5 tysiąca lat temu.
Ale wróćmy do samych Plejad. Gołym okiem tego nie widać, ale Plejady, tak jak inne gwiazdy, obracają się wokół własnej osi.
Ze względu na różnicę wielkości poszczególnych gwiazd, jak również ich budowy, niektórym Plejadom zabiera to więcej czasu od innych. Najmniejsze rotują najszybciej, największe najwolniej. Duże obracają się z prędkością od 1 do kilkunastu dni ziemskich. Tymczasem te mniejsze robią to w czasie krótszym niż jeden dzień. Dla porównania nasze Słońce dokonuje pełnego obrotu w ciągu 26 dni.
Na zakończenie zostawiłem sobie wyjaśnienie związku marki Subaru z Plejadami.
Otóż po japońsku Subaru oznacza właśnie Plejady, a właściciele marki użyli 6 gwiazd w swoim logo. Jedna jest większa od 5 pozostałych. Symbolizuje to 5 mniejszych firm połączonych w jedną. Jest to związane z historią firmy. Subaru od 2003 roku wydaje w Polsce dwumiesięcznik, który nazywa się Plejady, poświęcony swojej marce.
I to już koniec naszej podróży po pięknych Plejadach. Następnym razem, gdy spojrzycie w niebo w poszukiwaniu tej uroczej gromadki gwiazd, pomyślcie przez chwilę, że to piękne dziewczęta, które uciekają przed niedźwiedziami. Do zobaczenia!
I to już koniec naszej podróży po Plejadach. I to już koniec naszej podróży po pięknych Plejadach. Następnym razem, gdy spojrzycie w niebo w poszukiwaniu tej pięknej gromadki gwiazd, pomyślcie sobie przez chwilę, że to piękne dziewczęta, które uciekają przed niedźwiedziami.
Piękne
Może urocze, albo to miało być urocze. To miało być urocze. I to już koniec naszej przygody. <laughs> Podróży. <laughs> I to już koniec naszej podróży po pięknych Plejadach. Następnym razem, gdy spojrzycie w niebo w poszukiwaniu tej uroczej gromadki gwiazd, pomyślcie przez chwilę, że to piękne dziewczęta, które uciekają przed niedźwiedziami. Do zobaczenia! I to już koniec naszej podróży po pięknych Plejadach. Następnym razem, gdy spojrzycie w niebo w poszukiwaniu tej uroczej gromadki gwiazd, pomyślcie przez chwilę, że to piękne dziewczęta, które uciekają przed niedźwiedziami. Do zobaczenia. <clears throat> Mam taki zestresowany głosik. Jeszcze raz. I to już koniec naszej podróży po pięknych... Podróży? Podróży. I to już koniec naszej podróży po pięknych Plejadach. Następnym razem, gdy spojrzycie w niebo w poszukiwaniu tej uroczej gromadki gwiazd, pomyślcie przez chwilę, że to piękne dziewczęta, które uciekają przed niedźwiedziami. Do zobaczenia.
No dobra, to jeszcze mamy ostatnią kwestię, czyli przywitanie.